Dzień dobry wszystkim, trener z tej strony, witam w kolejnym odcinku serialu Droga, czyli futbolowej serii Franciszka, trenera polskiego szkoleniowca próbującego zawojować piłkarski świata, pracującego aktualnie w szkockim Livingston w oczywiście Premiership. W dzisiejszym epizodzie mecze z Old Firm, Rangers oraz Celtic. Liga już jest pozamiatana, tutaj nic się już nie wydarzy. No, wydarzy się to, że nie wiemy, kto będzie mistrzem. Będzie to albo oczywiście Celtic, albo Rangers. Być może będziemy w stanie tutaj komuś urwać jakieś punkty. My natomiast będziemy na miejscu trzecim. Zostały trzy kolejki do końca. Nic się tutaj nie wydarzy. Mamy szesnaście punktów przewagi nad Aberdeen, trzydzieści punktów straty do Rangersów. Także tutaj wszystkie karty są już rozdane w kwestii Europy chyba również, bo tu siedem punktów przewagi między Hibernian a Saint Johnstone przy trzech kolejkach. No coś wiadomo się może wydarzyć, chociaż teraz te dwa kluby grają między sobą, więc gdyby Hibernian wygrał to spotkanie czterdzieści jeden, no może, może jeszcze coś, bo może na przykład Saint Johnstone grać z Old Firm w ostatnich dwóch kolejkach, tak więc coś tutaj. Dobra, nieistotne, moi drodzy, będziemy to śledzić później. Trzy ostatnie kolejki nam zostały, dwie w tym odcinku, jedna w odcinku następnym, a my już jesteśmy po dwóch kolejkach tej fazy, fazy mistrzowskiej i obydwa mecze, uwaga, wygrywamy. Najpierw graliśmy z Hibernian u siebie i ładne, dobre zwycięstwo, choć dwa jeden, czternaście do sześciu w strzałach i sześćdziesiąt siedem procent posiadania piłki. Solidne zwycięstwo. Savory i Emaku strzelają bramki, asysty Wilsona Esbranda i Louisa Payne'a, tak więc nasi boczni obrońcy tutaj dostarczali piłkę w pole karne i mamy dwa do jednego i później mamy wyjazd do Aberdeen i tam no spora niespodzianka, bo wygrywamy również z Aberdeen i to dosyć, no może niełatwo, bo też swoje sytuacje Aberdeen miało i to jedną taką, pamiętam, bardzo, bardzo dobrą do strzelenia bramki. Tak czy siak, Emaku i Obileje strzelają bramki, asystę przy golu Emaku ma Wilson Esbrand, Obileje natomiast trafił z rzutu karnego. Sytuację w tabeli znamy, więc przechodzimy już do składu na mecz dzisiejszy. Herrick w bramce dzisiaj. Shamala George'a po, posadziłem na ławce z uwagi na to, że tak jak mówię, wszystko już jest tutaj e, powiedziane, liga jest załatwiona, więc mogę e, tutaj młodemu chłopaszkowi Finlay Herrick cztery gwiazdki potencjału, no chcę, żeby zbierał to doświadczenie, dwadzieścia dwa lata, dwa i pół, no tutaj bramkarz libero z funkcją wsparcia, troszkę taki bardziej wysunięty, może go troszkę wycofamy do tyłu. Bramkarz libero z funkcją obrony będzie mniej być może zaangażowany tutaj w tą fazę budowania niskiego, ale Być może no, będzie skuteczniejszy, chociaż troszkę w swoich działaniach. Poza tym mamy Wilsona, Esbranda, Bochniewicza, Obileje, Payne'a, Sejwurego, Elmizoniego, Letsose, Pattersona, Maku i Ur. Oto nasza jedenastka. Przechodzimy do spotkania trzydziestej szóstej kolejki szkockiej Ekstraklasy. Trzy do końca zostały. Teraz mamy Rangers na wyjeździe, później Celtic. No i ta ostatnia Ostatnia kolejka z kim? Z Saint Johnstone chyba, więc Saint Johnstone jeszcze nas ma tutaj w, w rozkładzie. Szybciutki wywiad w tunelu i zaczynamy spotkanie. Oczywiście faworytem nie jesteśmy, to są Rangersi, którzy walczą o mistrzostwo, więc oni tutaj nie mogą sobie absolutnie pozwolić na jakąkolwiek, jakąkolwiek stratę punktów z nami, bo to prawdopodobnie oznaczać będzie no, czy pożegnanie z mistrzostwem. Chyba tam jeszcze jest mecz z Celticiem w, w planach, więc <clears throat> Więc kto wie. Zaczynamy spotkanie, mamy już pierwszą minutę. Robi Ur, wychowanek Rangersów, daje sobie odebrać piłkę i koniec pierwszej akcji. Mamy drugą minutę, dobre teraz dośrodkowanie, ale Finlay Eric też tutaj pokazuje, że jest dobrym fachowcem, jeśli chodzi o bronienie. No do Shamala George'a trochę mu brakuje jeszcze, bo Shamal George naprawdę w niejedno, w niejednej sytuacji bronił nas przed utratą bramki, ale teraz proszę też <clears throat> bierze udział w tej subfazie budowania niskiego. Mm. No nie będę tu bronił bramkarza, znaczy nie będę tu winił bramkarza za tą bramkę, bo to, co zrobił Obileje, no woła o pomstę do nieba. Zobaczmy. Jest piłka. <clears throat> Absolutnie fatalne przyjęcie, zero do skoku i niestety druga minuta. No i wiadomo, co się ciśnie na usta. No dobra, e, szybko, <laughs> szybko, szybkie wydarzenia. E, Okej, no mamy osiemdziesiąt parę minut na to, żeby e, spróbować tutaj coś zrobić. No Aja Obileje e, zachował się absolutnie fatalnie. Teraz znowu troszkę spóźniony, teraz znowu niedokładne podanie, a chociaż to już nie on, tylko e, Bochniewicz, ale e, generalnie bardzo, bardzo słabo gramy. Trzecia minuta, dwa zero. O rany. Chyba będzie one of those days. Jeden z tych dni, w których będzie chyba przykro patrzeć. No proszę, tylko nie trzy zero, bo tu jakbyśmy trzy zero mieli po pięciu minutach, to chyba trzeba by było składać dymisję. No wszystko, co tutaj mogliśmy sobie zaplanować, poszło, poszło z dymem i to bardzo, bardzo, bardzo szybko. czterdzieści dziewięć tysięcy kibiców. Myślę, że nawet nie wszyscy <laughs> zdążyli wejść na stadion. I teraz, gdy weszli i zobaczyli wynik, no pewnie się ucieszyli. Albo i nie, bo nie widzieli bramek, a być może już więcej nie padnie. Dla Rangersów na przykład i my strzelimy trzy. Oczywiście No nie no, taki scenariusz jest w gwiazdach, gdzieś zapisany, ale nie wiem, czy to w naszym wszechświecie, czy w jakimś alternatywnym. Tak czy siak, no od tego czasu raczej uspokoiliśmy grę. Nadal jesteśmy dosyć mocno cofnięci do defensywy. Teraz tutaj ciekawa sytuacja, nie wiem, co myślał obrońca, nie wiem, uwaga, Letsosa! To była ta sytuacja, którą powinniśmy byli strzelić. Tutaj bardzo dziwne zachowanie obrońcy. Ruszył do przodu, ruszył do tyłu, ruszył znowu do przodu i ostatecznie stanął. I Maku też nie wiedział, czy on biegnie do tyłu i nie zdąży, czy wybiega do przodu, bo jest spalony, czy nie wiadomo co. E, ostatecznie o, Finlay Herrick doznał kontuzji. Ok. Więc wpuścimy sobie Szamala na boisko. Bochniewicz już z żółtym kartonikiem. Na szczęście tylko on raczej tutaj czerwonej nie powinien złapać, a też musimy w razie czego przygotować plan B. Mamy jeszcze Szamala George'a, nie ma na boisku. Finlay Herrick ma tutaj kontuzję. Uwaga, Letsosa przy piłkę. No jakby teraz wypuścił Robiego, bo Robi tam ładnie wyprzedzał numer dwadzieścia dwa. Kto to jest? Porteusa. Dobrze wyprzedzał. Nie wiem, czy nie był na spalonym, ale generalnie to był dobry moment. Teraz w ogóle mamy dobre momenty w tym meczu. No mieliśmy jedną czy dwie sytuacje, dwa strzały, trzy nawet oddaliśmy i gdzieś tam próbujemy tą piłkę utrzymać i generować jakieś zagrożenie. Na razie średnio to idzie, ale gdzieś tam się zbliżamy. Widać w tej ogólnej dynamice meczu, że coś tutaj jakby miało się wydarzyć. Mocno też cofnęliśmy zespół, sami też troszkę do przodu się wypuściliśmy, więc coś tutaj być może jest na rzeczy. Nie mówię o bramce, ale o jakiejś tutaj sytuacji, o jakimś wygenerowanym zagrożeniu, chociaż teraz Wilson Esbrand świetnie w defensywie, podanie do Szamala George'a, Shamal George do Bochniewicza, będzie piłka do Obilejego, już się boję, Obileje nie stracił. Jeszcze raz, dobrze, teraz pierwszej ładnie przyspieszył nasz stoper Patterson do Letsosy, ale Letsosa złe przyjęcie piłki, już leci akcja w drugą stronę, już leci faza przejściowa, już Rangersi prowadzą trzy zero. No dali nam, o, może spalony. Nie wydaje mi się, żeby był spalony. Tak, jest trzy do zera, bramka uznana. Bamba jak na razie bohaterem meczu, dwie asysty i bramka. No cóż mogę powiedzieć, troszkę prezentujemy naszym przeciwnikom bramki. Nie wynikają one z jakichś wspaniałych, wspaniałych akcji zespołu Rangersów, raczej mają wszystko podane na tacy, no jedna oczywiście absolutnie fatalna. Dobra, zobaczmy sobie oceny. Bochniewicz sześć dwadzieścia, wejdzie sobie Shane Blady za niego, sześć trzydzieści Wilson Esbrand, Patterson, o matko. No nic, gramy.
Tak tu niczego nie wymyślimy, no nie mamy tutaj jakichś na ławce zawodników, którzy mogliby wejść i nagle odmienić, odmienić to spotkanie. No bo robimy co możemy, panowie, i tyle. Spence, Wilson, Esbrand po raz kolejny dobry w obronie. Troszkę już mu tu skoczyła Louis Payne, bardzo mocno zmęczony, będzie potrzebował chyba zmiany też. Czy mamy na ławce Thomasa Sanga? Mamy na ławce Thomasa Sanga. Louis Payne, Thomas Sang, nie będziemy czekać. <clears throat> Zatwierdzamy zmianę, coś tutaj się wydarzyło. Gospodarze mają rzut rożny, Thomas Sang już na boisku, Louis Payne schodzi. Louis Payne kolejny młody zawodnik, dwudziestotrzyletni, z jakimś tam czterogwiazdkowym potencjałem. Interesuje się nim Sheffield Wednesday. To jest Anglik, wychowanek zdaje się Akademii Southampton. Tak czy siak, no raczej nie ma w tej chwili opcji, że będziemy się go chcieli pozbywać. To jest nasz podstawowy obrońca tutaj do spółki z Thomasem Sangiem. Myślę, że w przyszłym sezonie również będą, będą grali i w lidze, i w europejskich pucharach, bo w tej chwili trzecie miejsce gwarantuje nam udział w UEFA Europa League. Nie wiem w jakim charakterze, to znaczy od której rundy eliminacyjnej i tak dalej robi. Ur teraz urwał się przez sekundę, zdołał oddać strzał, ale niestety niecelny, więc mieliśmy sytuację do tego, żeby strzelić chociaż bramkę honorową. Czy na nią zasługujemy? No pięć strzałów oddaliśmy, Rangersi sześć. Teraz będzie dobra sytuacja, ale Mizuni ładnie wprowadzony w pole karne, Patterson oddaje strzał, będzie rzut rożny, no i troszkę przycisnęliśmy w tych ostatnich minutach gospodarzy. Nie na tyle jeszcze, żeby tutaj umieścić piłkę w siatce, chociaż robi, teraz powalczył Savory, jeszcze jedna wrzutka, ale Sosa nie ma, ale Sang przy futbolówce, czy zdoła oddać dośrodkowanie? Nie, Mizuni, chcemy przesunąć do lewej, ale już zamknięta ta lewa strona, musimy wycofywać i ostatecznie nic się ciekawego nie wydarza. sześćdziesiąta piąta minuta, jak na razie zero trzy. Co to oznacza w tabeli? Jeszcze nie wiem. Musielibyśmy sobie sprawdzić na innych stadionach, co tu się dzieje. Celtic Aberdeen zero zero. To jest ciekawy wynik w kontekście tego, że Rangersi prowadzą z nami. Jeżeli ten wynik się utrzyma, to Rangersi na dwie kolejki przed końcem wyjdą na prowadzenie w tabeli. No to by była ciekawa rzecz. No Celtic przez ileś lat dominował, tam chyba dziesięć czy jedenaście kolejnych tytułów z rzędu i teraz mieli, mieliby no, oddać pole Rangersom. Ciekawie, ciekawie się to zapowiada. Myślę, że tu bardziej tym się będziemy emocjonować, a nie tym, jak nam idzie, bo my już wszystko wiemy. Te mecze no, mają tam jakieś dla nas znaczenie, ale, ale też nie są jakieś super istotne z uwagi na to, że już tu jest dla nas wszystko wyjaśnione. Celtic, o, ale uwaga, jeden jeden. Chciałem powiedzieć, Celtic prowadzi jeden do zera, ale Aberdeen doprowadza do wyrównania. No i szykuje się nie lada sensacja.
Z tego co wiem, Hibernian również prowadzi Saint Johnstone, więc Hibernian no jeszcze jakąś tam odrobinę nadziei na, na końcowy sukces, czyli występ w europejskich pucharach, myślę, że może mieć. Tak czy siak koniec. Aberdeen koniec. Samuel Silvera strzela bramkę. E, chyba że e, tam może się dłużej mecz, e, może dłużej mecz trwa i Celtic strzelił. Za chwilkę się dowiemy, co tam się wydarzyło, bo jeżeli Celtic jest w stanie zremisować w Aberdeen, to być może my też jesteśmy w stanie urwać jakieś punkty zespołowi z Glasgow. Jest jeden do jednego i co my tu mamy? jeden do jednego. Rangersi oczywiście wygrywają z nami, dziewięćdziesiąt pięć, Celtic dziewięćdziesiąt cztery, my sześćdziesiąt dwa, Aberdeen to jest nieistotne, ale Hibernian już do czterech punktów zredukował przewagę nad Saint Johnstone, moi drodzy, i widzimy się za chwilkę na drugim meczu. Moi drodzy, wracamy na mecz z Celticiem. George w bramce, Wilson, Esbrand, Bochniewicz, Obilej, Payne w obronie, Savory, McGuinness, Letsosa, Patterson w pomocy, Ur, Maków w ataku. Zgłaszamy zespół i wychodzimy na boisko. No, zobaczymy, co tu się zrobi, bo zdaje się, że być może będziemy tutaj mogli rozdawać mistrzostwa albo je zabierać, bo jeśli tutaj urwiemy punkt Celticowi czy coś w tym stylu, to może się zdarzyć, że już Rangersi, chociaż nie, tam jest punkt różnicy. Musielibyśmy chyba wygrać z Celticiem na wyjeździe. Już samo to zdanie brzmi jak dobra powieść fantastyczno-naukowa. Tak czy siak, zaczynamy przedostatnia kolejka, trzydziesta siódma w, w, w szkockiej ekstraklasie, mecz Celtic Glasgow kontra Livingston F C i no już się bałem, że znowu zaczniemy jeszcze gorzej, bo tu już w trzydziestej sekundzie dostaniemy bombę, no ale spokojnie, bo jest trzecia minuta i Celtic ma rzut rożny i trafia w poprzeczkę. Te początki z tymi klubami nie są naszą najlepszą stroną, chociaż może teraz my wyjdziemy z jakąś kontrą. Patterson, Patterson jest przy piłce otoczony przez dwóch, zdołał dośrodkować, nawet dośrodkowanie to otarło kogoś i my mamy rzut rożny i w trzeciej minucie to teraz my możemy objąć prowadzenie, ale nie obejmujemy. Musimy chyba pomyśleć nad jakimś dalszym zagraniem rzutu rożnego, bo wszystko tuczemy na krótki słupek. No ale też na ten krótki słupek nachodzi nam Bochniewicz, e, nachodzi też robi, e, więc nasze tutaj dwa wieżowce Obileje też nie jest, e, nie jest ułomkiem, bo ponad sto dziewięćdziesiąt centymetrów ma. Uwaga, Haksabanowicz e, do Isaisa, e, Isais do e, Guluta, czy tam jakiegoś tam Sujunsu, e, Igo do Fofany, e, Gordon, e, ładnie nas tutaj rozpracowali, e, uwolnili się e, na prawej stronie, ale nie byli w stanie zakończyć e, akcji poważnym strzałem. Rangersi tylko jedna porażka, Celtic dwie porażki. No i w tej ostatniej kolejce no będzie chyba derby, derby.
Czy to będą derby? Czy one już były? No, nie wiem. W każdym bądź razie może być ciekawie w ostatniej kolejce. Teraz my oddajemy strzał, strzał celny, brawo. Tak, wygenerowaliśmy całe zero czternaście bramki. Okej. Robi Ur przy piłce do Magenisa, troszkę ryzykownie, ale udało się teraz, gdyby, no gdyby Wilson Esbrand ma cztery gwiazdki, on nie może tak przyjmować piłki. Jeszcze gdy idziemy, oj proszę, jeszcze bramka z tego. Mamy sytuację dwa na jeden. Wilson Esbrand musi piłkę przyjąć. Sędzia gwizdże, chyba offside. Może się upiecze. Upiekło się, okej. Okay. Nie jest to istotne. No w każdym razie no, mamy sytuację dwa na jeden i, i chłop, który ma cztery gwiazdki, który no, grał w Premier League, przyjmuje piłkę na trzy metry tak, że ktoś bez trudu po prostu ją zabiera i leci rekontra. No coś okropnego. Bochniewicz. Wilson Esbrand, tym razem dobre przyjęcie. Do Emaku, ładnie się urwał. Ty robi, robi, robi. Savory. Już bym chyba strzelał na miejscu Robiego. Przejść linię pola karnego, uderzył. Uwaga, Patterson, Patterson! E, jeszcze robi tam, e, się przyczaił na dobitkę, e, ale e, bramki niestety nie ma. No ale żeby była sensacja, gdybyśmy tu strzelili e, i mogli pozbawić Celtic mistrzostwa. E, no byłaby to wielka sensacja. Uwaga, znowu mamy coś e, dobrego się wydarzyło tutaj i w tych dwudziestu minutach, e, no... Myślę, że toczymy wyrównany bój z Celticiem. No i jest akcja za akcją. Oni mieli tą poprzeczkę w tej trzeciej minucie. No strzelili też bramkę, ale nieuznaną, więc nie ma sensu tutaj o tym wspominać. Robi teraz ładnie przypresował, ale Soyuncu utrzymał się przy piłce i uwaga, Fornals źle, Satriano, czy nie było tu spalonego? Ładnie Bochniewicz, ale Seko Fofana chyba rozwiewa tutaj wątpliwości. Dali nam się wyszumieć, dali nam kwadransik. Macie chłopcy, tutaj pobawcie się, a potem my zajmiemy się troszkę grą w piłkę. Satriano. No nie była to asysta do końca. No dobra, może była. W każdym bądź razie, w każdym bądź razie przegrywamy jeden do zera. A tymczasem Rangersi nie wygrywają, dwudziesta trzecia minuta spotkania, więc tutaj też może być ciekawie. Uwaga, Magennis! Magennis uderzył bardzo ładnie, Raciopi obronił, ale to była sytuacja, która mogła nam tutaj przynieść bramkę. No jeszcze mamy stały fragment, jeszcze nie. To koniec tej akcji. Zobaczmy sobie, Rangersi grają w Edynburgu z Hibernian i jak na razie jest tam zero do zera. No Hibernian gdyby tutaj Strzeliło bramkę czy coś, gdyby tutaj wygrali, no do Saint Johnstone by się tutaj troszkę e, zbliżyli, mogliby tutaj ich e, wyrugać, ale oto Rangersi e, strzelają. Saldania w trzydziestej czwartej minucie strzela gola i na razie wszystko wraca do punktu wyjścia. Haksabanowicz. Wrzutka w pole karne, Maku, Fofana i go do Fornalsa. Haksabanowicz jeszcze raz będzie groźnie, ależ teraz tutaj Coanelo Lecosa rzucił się i ten strzał wyblokował. czterdziesta minuta spotkania. Celtic stały fragment gry siedem do ośmiu do czterech strzałach, cztery do trzech strzałach celnych, tak więc całkiem, całkiem przyzwoicie ta statystyka wygląda. My mamy nawet posiadanie piłki i to blisko sześćdziesiąt procent, więc jest całkiem nieźle, ale teraz właśnie chyba, no chociaż teraz wydaje mi się, że był spalony. Wydaje mi się, że no mur beton, ewident, panie sędzio. Jest to słuszna koncepcja. Haksabanowicz, no był, był jak diabli. Nie ma nawet do czego wracać. E, panowie, nadal zero do jednego, Hibernian Rangers zero do jednego. Tu oczywiście jeden do zera, zero do jednego, mówię tu o naszym wyniku. My przegrywamy zero do jednego. Gordon, no i teraz George, nie, nie był to strzał niecelny, George nie interweniował w tej sytuacji. Oj, teraz będą problemy. Okej, poszliśmy bokiem, bo tutaj bardzo ogromną przewagę mieli w środku i tylko gdy wyszliśmy z sektora bocznego, od razu przechwyt Fofana dwa zero, tu już nie ma wątpliwości. No źle, <laughs> źle to zagraliśmy. No źle. No tu mieliśmy przewagę, no ale Sosa powinien był lepiej podać. To podanie niestety zostało zablokowane. Szkoda, bo to są dobrzy zawodnicy, a te właśnie przechwyty, te odbiory, te straty nasze po prostu niektóre wołają, wołają o pomstę do nieba. No wiem, no chcę zobaczyć inną grę. Rozpoczynamy drugą e, połówkę tego spotkania. Magenis do Obileje. Obileje do Letsosy, Letsosa do Payne'a, Payne do Pattersona i już e, nic z tego nie wynika. No nic, lecimy dalej. czterdziesta ósma minuta tego spotkania, czterdziesta dziewiąta. Rangers na tą chwilę dwa zero już prowadzą Rangersi, Celtic również, więc w tym meczu status quo. Aż muszę sprawdzić, bo Premiership, następna kolejka, Rangers Celtic.
Czyli <laughs> mecz o mistrzostwo w następnej kolejce. E, ok, wracamy już do tego spotkania. E, oczywiście teraz możemy się e, śmiało tutaj e, delektować grą. My już zrobiliśmy swoje, zajęliśmy trzecie miejsce w sezonie jako Beniaminek. E, myślę, że no bardzo dobrze wykonaliśmy zadanie. Naprawdę był to dobry sezon. Bycie trzecią siłą w Szkocji to tak naprawdę bycie pierwszą siłą poza drużynami z Glasgow, które, powtórzę po raz kolejny, nie powinny grać w szkockiej lidze, powinny, powinny grać w angielskim systemie ligowym, bo nie ma to sensu. Dość powiedzieć, że mamy teraz tu w grze chyba rok dwa tysiące dwudziesty ósmy czy dziewiąty, a ostatni mistrz, który nie był Celticiem albo Rangersami, to jest rok osiemdziesiąty czwarty i mistrzostwo Aberdeen, które było wówczas trenowane przez nikogo, nikomu wcześniej nieznanego Alexa Fergusona, więc no, przy okazji trzy zero, ale weryfikacja bramki, czyżbyśmy mieli trzeci? Nie. Trzecia bramka, nie było trzeciej nieuznanej bramki, jest trzecia bramka uznana, przegrywamy z Celticiem trzy do zera. Czas tutaj na jakieś zmiany. Niewiele tutaj możemy zrobić, ale możemy wpuścić sobie Tuniowa za Savory'ego, Stevie'ego Malana możemy sobie tutaj dać. Um, Finlaya Herricka też możemy wpuścić, niech chłopak się uczy. Shane'a Blaneya za Bochniewicza. Nie mogę? Trzy zmiany? Ue. No dobra. Chyba że teraz mogę. Soyuncu Fofana, Satriano, Haksabanowicz. To i już chciałem powiedzieć cztery zero. No ale nie ma cztery zero. Jest nadal trzy zero. Blaney może wejść? Nie. Nie można przeprowadzić do zmiany, gdyż wszyscy dostępni rezerwowi. Czyli trzy zmiany mieliśmy. Ok. Dobra, e, wracamy do gry. Pora, e, no chce, chcielibyśmy tutaj szybko w miarę zakończyć to spotkanie. Nie chcemy, żeby tu już się Celtic nad nami znęcał. Haksabanowicz, myślałem, że uderzy z pierwszej. E, uderzył po e, przyjęciu i jeszcze piłka tutaj otarła któregoś z naszych zawodników, albo Finlay Herrick e, popisał się jakąś paradą. Haksabanowicz i go tam e, nabiegał, oddał strzał, ale e, niecelny. No i nadal mamy sytuację, w której my mamy dziewięćdziesiąt siedem, a my, co? W której Celtic ma dziewięćdziesiąt siedem punktów, a my mamy punktów sześćdziesiąt dwa. Tak więc spora. No jeżeli ktoś wygra następny mecz, jeżeli będzie tam, jeżeli będzie tam wynik nieremisowy, to mistrzem Szkocji zostanie zespół, który zdobędzie więcej niż sto punktów. To też pokazuje, no, jak bardzo jest to niewyrównane, jak olbrzymia. No, Naprawdę gargantuicznych rozmiarów przepaść dzieli te dwa kluby i resztę zespołów w, w Szkocji. No, Rangersi pięć remisów, z czego dwa z nami, pewnie jeszcze ze dwa z Celticiem, czy jeden z Celticiem, jakaś tam jedna porażka. Celtic cztery remisy i dwie porażki, pewnie któreś tam z Rangersami. Pamiętam, że Celtic przegrał jakiś tam mecz z kimś. Może wreszcie kiedyś zaczną przegrywać z nami. Niemniej jednak, no nie wiem, czy był to dobry wybór kraju, bo jest to wybór kraju, w którym mistrzostwo, jeżeli nie jesteś Celticiem albo Rangersami, jest praktycznie niewykonalne. Nie wiem, musiałbym tu chyba z dziesięć lat pracować i budować ten zespół, żeby dojść do momentu, no może nie dziesięć, pięć, sześć, siedem, myślę, że maksimum siedem lat, żeby zbudować tutaj zespół, który będzie w stanie nawiązać walkę z Rangersami. Oczywiście wymagałoby to bycia trzecim, podejrzewam, przez większość tego czasu, żeby mieć tą Ligę Europy, żeby mieć czym, mieć ten wabik, mieć trochę pieniędzy i mieć ten wabik na w miarę dobrych piłkarzy, bo trzeba tutaj budować mocną, mocną reputację, żeby, żeby no, skusić jakichś dobrych piłkarzy, którzy ostatecznie będą w stanie, będą w stanie nawiązać rywalizację z tymi dwoma arcyklubami, również rozwój tam akademii, z programu szkolenia akademii, dobra inwestycja w koordynatora pionu, pionu juniorskiego, no to wszystko oczywiście jest realne, ale nie wiem, ile tutaj czasu Franciszek Treneiro spędzi, czy będzie to jeszcze rok, dwa, trzy. Niemniej jednak trzeba iść w tą stronę, no. Trzeba e, kroki robić, bo nigdy nie wiadomo, co się wydarzy. A może w Livingston będziemy, nie wiem, dwa, trzy sezony, może cztery i może to już będzie jakiś przyczynek do tego, żeby mieć tutaj klub, który mógłby, mógłby coś robić, bo sukcesów w Szkocji, no, będzie ciężko tutaj osiągać sukcesy na miarę mistrzostwa czy też pucharu. Może któryś tam puchar mógłby paść naszym łupem, ale tylko pod warunkiem, że ale tylko pod warunkiem, że po prostu te dwa największe kluby, nie wiem, spotkają się w ćwierćfinale i, i nie wiem, jeden z nich odpadnie, a drugi podejdzie, że tak powiem, lekceważąco do kolejnych rund. Ciężko powiedzieć. Moi drodzy, tyle w dzisiejszym odcinku. W następnym po prostu będzie ostatni mecz sezonu i podsumowanie tegoż. Dowiemy się też, kto będzie mistrzem Szkocji, bo również równolegle z naszym spotkaniem będzie rozgrywany mecz Celtic, w zasadzie Rangers kontra Celtic. To był Treneiro, to był serial Droga, do zobaczenia. Peace out.